Pociąg kołysał się delikatnie na przegubach, usypiając pasażerów. W przedziale pachniało mocną herbatą, wódą i tytoniem. Igor siedział przy oknie, obserwując migoczące za szybą stacje, pokryte łuszczącymi się radzieckimi sloganami. Naprzeciwko niego siedział mężczyzna po 50, o mięsistej twarzy i bystrych oczach. Przez całą drogę milczał, ale tuż przed stacją Soczi nagle zmrużył oczy i powiedział: to miasto nie wybacza słabym. Jego głos był ochrypły, zadymiony. Mężczyzna nic nie wyjaśnił, tylko wzruszył ramionami i odwrócił się do okna. Igor przyjechał do Soczi na zlecenie redakcji. Gazeta chciała zrobić reportaż o nocnym życiu miasta, o podziemnych lokalach, zamkniętych klubach i dziwnych ludziach, którzy tam chodzili. Oficjalnie Soczi pozostawało głównym uzdrowiskiem Unii, miejscem, w którym pionierzy maszerują wzdłuż morza, a kuracjusze piją lecznicze wody mineralne. Nieoficjalnie działy się tu rzeczy, o których wolano nie mówić głośno. Wychodząc na platformę, natychmiast poczuł coś gęstego i lepkiego w powietrzu. Wilgotne, ciepłe powietrze, przesiąknięte zapachem morza i spalin, mieszało się z mdłym zapachem perfum, których najwyraźniej używano tu w nadmiarze. Zwykły zgiełk dworca kolejowego, witanie ludzi, odprowadzanie, taksówkarze, dzwoniący. Igor podszedł do postoju taksówek, a pierwszy kierowca, z krzywym spojrzeniem, zapytał: przyjechałeś na truskawki? Głos był drwiący, ale bez złośliwości, jakby nie było w tym nic nadzwyczajnego. Igor uśmiechnął się, udał, że nie rozumie i wrzucił walizkę do bagażnika. Samochód ruszył, manewrując między starymi Wolgami i Żygulami. Miasto otwierało się w słabym świetle latarni. Domy kryte boazerią, podniszczone, ale wciąż solidne. Znaki z łuszczącą się farbą. Stragany sprzedające wszystko, od owoców po dziwne butelki bez etykiet. Igor wynajął pokój w starym domu na obrzeżach centrum. Właścicielka, chuda babcia o oczach, które wiele widziały, tylko potrząsnęła głową, gdy dowiedziała się, po co przyjechał. Już o tym pisaliśmy, ale po co? Kto chce wiedzieć, to sam się dowie, a kto nie chce wiedzieć, to i tak nikt go nie przekona, mruknęła, wycierając ręce w fartuch. Wieczorem Igor wyszedł na spacer. Szedł ulicami, przyglądając się twarzom ludzi. Niektórzy byli zmęczeni, zagubieni. Inni, zbyt ożywieni, z błyskiem w oku. Pary spacerowały z dziećmi, ale w powietrzu unosiło się coś nieuchwytnego, jakby niektórzy z tych ludzi prowadzili podwójne życie. Zauważył kobietę w drogiej sukience, która skręciła ostro w uliczkę, rozglądając się dookoła. Chwilę później w to samo miejsce wszedł mężczyzna w biznesowym garniturze.
Później zobaczył młodą dziewczynę stojącą na rogu, najwyraźniej czekającą na kogoś. Samochód powoli podjechał, drzwi się otworzyły, a ona wsiadła bez słowa. Zapach burzy, a miasto zaczynało się zmieniać, jakby zrzucało skorupę dnia. Z piwnicznych barów dobiegała stłumiona muzyka, a w zaułkach słychać było szepty. Stukot kroków odbijał się echem od chodników, a w każdym zaułku wydawało się, że ktoś go obserwuje. Igor skręcił w ulicę, na której podobno znajdowało się kilka popularnych lokali. Wszystko wyglądało tam inaczej. Mężczyźni z grubymi łańcuchami na szyjach, kobiety z prowokującym makijażem, kelnerzy w milczeniu podający drogie drinki, które wydawały się nie pasować do tego zamkniętego świata. Dwóch mężczyzn paliło w pobliżu. Jeden był nerwowy, gestykulował w pośpiechu, drugi był ciężki, masywny, z twarzą, która nie tolerowała sprzeciwu. Widziałeś, jak po nią przyszli? Mówiłem, że nie dożyje poranka, rzucił ten większy. Drugi odwrócił wzrok, mamrotał coś niezrozumiałego i zaciągnął się głęboko papierosem. Igor udał, że nie słyszy. Po prostu szedł dalej, ale coś w jego wnętrzu się odwróciło. Przyjechał tu, aby napisać artykuł, ale teraz zdał sobie sprawę, że w tym mieście są rzeczy, które nie mieszczą się w żadnej kolumnie gazety. Poranek w mieście zaczął się prozaicznie. Robotnicy spieszyli się do fabryk, grupa pionierów maszerowała wzdłuż nasypu, z głośników rozbrzmiewała oficjalność. Na pierwszy rzut oka nic w tym miejscu nie zdradzało sekretnego życia, o którym szeptano w nocy. Igor pił kawę w lokalnej kawiarni, przyglądając się klientom. Niektórzy czytali gazetę, inni leniwie wpatrywali się w okno, ale spojrzenie kelnera, które szybko prześlizgnęło się po nim, było inne, oceniające. Leryse przyszła pół godziny później. Była niska, o lekkim, niemal chłopięcym chodzie, ze zwykłym zmęczeniem w oczach. Usiadła naprzeciwko mnie i bez żadnego wstępu powiedziała: jeśli chcesz zrozumieć to miasto, spójrz nie na to, co widać, ale na to, co ukryte. Wzięła łyk kawy i pochyliła lekko głowę, jakby zastanawiając się, czy mówić dalej. W ciągu dnia jest tak, jak w raportach, produkcja, praca socjalistyczna, spotkania partyjne. A w nocy uśmiechnęła się. Ma swoje własne zasady. Ludzie żyją w dwóch światach jednocześnie, tym oficjalnym i tym prawdziwym. Igor wpatrywał się w nią, próbując zdecydować, czy jej zaufać. Zdał sobie sprawę, że jeśli ktokolwiek znał prawdę, to byli to lokalni dziennikarze. Kiedy wyszła, kelner postawił przed nim czajnik, nie patrząc na niego. Nie jesteś pierwszym, który próbuje się dokopać, rzucił cicho. Ale wszyscy szybko zdają sobie sprawę, że nikt tutaj nie śpi we własnym łóżku. Odniósł tacę, nie czekając na odpowiedź. Igor zastanawiał się.
Wszyscy, których spotykał, mówili podpowiedziami, jakby sprawdzając jego reakcję. Wieczorem postanowił sprawdzić jedno z miejsc, o których wspomniała Larysa. Podziemna restauracja była ukryta za niepozornymi drzwiami w centrum miasta. Z zewnątrz wyglądała jak kawiarnia, ale w środku było ciemne pomieszczenie z cichą muzyką. Parter wyglądał jak miejsce spotkań nomenklatury, mężczyźni w drogich garniturach, kobiety o szczupłych nadgarstkach i pewnych siebie uśmiechach. Kelnerzy sunęli bezszelestnie między stolikami, przynosząc jedzenie, którego nie było na liście radzieckich gastronomów. Ale główne życie zaczynało się na górze. Wspinając się po wąskich schodach, Igor zobaczył inny świat. Na pierwszym piętrze nie było jasnych świateł, stoliki były bardziej od siebie oddalone, a goście rozmawiali przyciszonymi głosami. Czuł zapach drogich perfum, dymu papierosowego i czegoś jeszcze, subtelnego, ale niepokojącego. Kobiety w eleganckich sukienkach, mężczyźni z napiętymi twarzami, ochrypły śmiech. To był świat, który istniał poza spotkaniami komsomołu i liderami produkcji. Tutaj grali w ruletkę, podejmowali decyzje, sprzedawali coś więcej niż towary. A w najdalszym kącie siedział mężczyzna o nieustępliwym spojrzeniu, które wpatrywało się w niego zbyt długo. Kiedy Igor wyszedł na zewnątrz, powietrze wydawało się niezwykle świeże. Miasto żyło podwójnym życiem, pilnie budując socjalizm w dzień i niszcząc go w nocy. W fabryce robotnicy donosili o nadmiernej realizacji planu, a po zmianie szli tam, gdzie oficjalna propaganda nie zaglądała. Funkcjonariusze partyjni mówili na zebraniach o moralności, a potem znikali w miejscach niedostępnych dla wszystkich. Panowała dziwna, niemal teatralna atmosfera, w której każdy miał swoją rolę do odegrania, ale tylko ci, którzy patrzyli głębiej, znali prawdziwe zasady. Późno w nocy usłyszał pewną historię. Mężczyzna przy barze, ściszając głos, opowiadał o kobiecie, która wiedziała zbyt wiele. Pracowała na wysokim stanowisku w związku zawodowym i miała powiązania w kręgach partyjnych. Mówiono, że wiedziała o rzeczach, o których nie powinna, i pewnego dnia po prostu zniknęła. Nikt nie szukał, nikt nie zadawał pytań. Tak to już tutaj jest, ci, którzy stają się niewygodni, odchodzą bez śladu. To miasto, w którym prawda nie ma wartości, jeśli nie wiesz, jak jej użyć, podsumował narrator i machnął ręką, jakby to wszystko wyjaśniało. Igor wracał do hotelu, gdy zobaczył znajomego mężczyznę. Wychodził z wejścia z czyjąś żoną. Po mieście krążyły plotki, że ten człowiek był powiązany z władzami, że miał patronów. Ale teraz było jasne, że ktoś obserwował również jego. W cieniu stał inny mężczyzna, niemal wtapiający się w mrok, z papierosem jasno żarzącym się w ciemności. Nie ruszał się, tylko patrzył.
Igor poczuł dreszcz na plecach. Miasto rządziło się swoimi prawami, a on dopiero zaczynał je rozumieć. Poranek nie przyniósł ulgi. Miasto nadal żyło swoim podwójnym życiem, ale teraz Igor postrzegał je nie jako chaotyczny zbiór przypadkowych zdarzeń, ale jako starannie skonstruowany system. Zdrada, rozpusta, szantaż, nic z tego nie było spontanicznym przejawem ludzkiej słabości. To był mechanizm działający bez zarzutu. Zdał sobie sprawę, że nie było tu przypadkowych ludzi. Ci, którzy wiedzieli za dużo, albo akceptowali reguły gry, albo znikali. Na jednym z dziedzińców, zaśmieconym niedopałkami i odłamkami butelek, zobaczył kobietę palącą nerwowo przy wejściu. Jej twarz wydawała się znajoma. Przypomniał sobie, kilka dni temu wychodziła z restauracji na pierwszym piętrze z wysokim mężczyzną, który miał zwyczaj regulowania spinek do mankietów. Teraz jej spojrzenie było puste, a ręce drżały. Próbowała coś powiedzieć, ale w ostatniej chwili zmieniła zdanie i odwróciła się. Igor zaczął układać elementy układanki. Każde miasto ma swoich wpływowych ludzi, ale tutaj było inaczej. Wszystko wskazywało na postać, o której mówiło się tylko szeptem. Człowieka bez imienia, ale z władzą. Nikt nie widywał go na oficjalnych przyjęciach, jego nazwiska nie było na partyjnych listach, ale to on decydował, kto zostanie dyrektorem fabryki, kto dostanie pozwolenie na otwarcie sklepu, a kto nagle wyjedzie i nigdy nie wróci. Historie, które Igor usłyszał w ciągu ostatnich kilku dni, zaczynały układać się w niepokojący obraz. Kochanek żony dyrektora fabryki zniknął pewnego dnia, zostawiając na stole niedokończoną filiżankę kawy. Partner, który zbyt głośno mówił o moralności, nagle otrzymał nowe zadanie na odludziu, gdzie nie było elektryczności ani łączności. Młoda dziewczyna, która pracowała dla związku zawodowego, znalazła swoje zdjęcia w niepowołanych rękach i odeszła tydzień później z powodów rodzinnych. Nikt nie pytał, dokąd i dlaczego wyjeżdża. Na ulicach Igor coraz częściej zauważał te same twarze. Mężczyzn, którzy pojawiali się przypadkiem, w kawiarniach, w hotelu, w tramwaju. Nie robili nic podejrzanego, po prostu byli obecni. Spojrzenia były krótkie, ale intensywne. Nie wiedział, kiedy to się zaczęło, ale teraz było dla niego jasne, że jest obserwowany. Wieczorem spotkał się z Larissą. W jej spojrzeniu wyczytał zmęczenie zmieszane z irytacją. Mówiła cicho, prawie bez emocji. Chcesz zrobić to, co nie udało się nikomu innemu? Zastanów się, zanim wejdziesz głębiej. Zamilkła, przyglądając się twarzom przechodniów. Niektórych tematów lepiej nie poruszać. Wszystko tutaj jest utrzymywane w delikatnej równowadze. Jeden nieruch i znikniesz. Widziałam to już wcześniej. Igor poczuł, jak coś zimnego ściska go w środku.
Nie spodziewał się, że strach dotknie go tak szybko. To była upalna noc. Przez otwarte okno wpadały zapachy asfaltu i liści. Miasto, niczym ogromna bestia, nadal żyło swoim sekretnym życiem. Przez chwilę wydawało się, że wszystkie dźwięki zlewają się w ogłuszający, narastający szum. Igor usiadł przy stole, zastanawiając się nad wszystkim, czego się dowiedział, ale jego myśli były zdezorientowane. W tym miejscu logika działała inaczej. Tutaj władza nie należała do tych, którzy stali na trybunach, ale do tych, których imion nikt nie wypowiadał na głos. Zegar na ścianie wskazywał 2:00 nad ranem, gdy usłyszał cichy szelest pod drzwiami. Otworzył je, ale na korytarzu nie było nikogo. Tylko poczwórnie złożona kartka papieru. Rozwinąwszy ją, przeczytał nierówne słowa, jakby pisane w pośpiechu: jeśli nie wyjdziesz do rana, zostaniesz tu na zawsze. W powietrzu wciąż unosił się słaby zapach tytoniu. Wyszedł na korytarz, rozejrzał się w obie strony, ale był pusty. Tylko słabe skrzypienie desek gdzieś w oddali wskazywało, że nie jest sam. Igor spakował swoje rzeczy przed świtem. Chciał odjechać pierwszym pociągiem, ale coś w środku podpowiadało mu, że to nie będzie takie proste. Na dworcu czekała go niespodzianka, nie było biletów. Kasjerka leniwie przejrzała magazyn, wzruszyła ramionami i powiedziała, że nie ma miejsc ani dziś, ani jutro. Nie wyglądała na zaskoczoną, jakby wiedziała, że przyjedzie. Próba wezwania taksówki również zakończyła się niepowodzeniem. Kierowcy albo nie odpowiadali, albo mówili, że nie dadzą rady. Wyglądało to tak, jakby miasto się zamknęło, zacisnęło sieci. W hotelu telefon milczał. Nawet automat telefoniczny w pobliżu placu nie działał. Poczucie uwięzienia stawało się coraz bardziej realne. Igor błąkał się po ulicach, próbując znaleźć wyjście. Miasto żyło swoim zwykłym życiem. Robotnicy udawali się do fabryk, sprzedawczynie na targu kłóciły się z klientami, uczniowie rozciągali się do swoich klas. Nikt nie wyglądał na zmartwionego, ale teraz już wiedział, to wszystko było tylko dekoracją. W zaśmieconej uliczce natknął się na starszego mężczyznę. Siedział na skrzyni, trzymając w ręku starą gazetę. Jego pomarszczone palce nerwowo przerzucały strony, a oczy błądziły dookoła. Podniósł głowę, zatrzymał wzrok na Igorze. Nie jesteś pierwszym, który chce uciec, głos był stłumiony, tak samo wyblakły jak gazeta w jego rękach. To miasto nie lubi tych, którzy rozumieją zbyt wiele. Starzec mówił spokojnie, jakby mówił o pogodzie. Wszystko zaczęło się dawno temu, za czasów Niemców. Wtedy też mieli swoich strażników. Zmieniają się tylko nazwy, ale zasady pozostają. Uśmiechnął się, rzucił papier na ziemię i odszedł, pozostawiając za sobą zapach wilgotnego tytoniu.
Igor zdał sobie sprawę, że jest obserwowany. Każdy krok był pod obserwacją, a on nie mógł znaleźć wyjścia. Wieczorem natknął się na jednego z tych, którzy go obserwowali. Mężczyzna stał w cieniu wejścia, palił papierosa i patrzył prosto na niego. Chodźmy, powiedział, nie dając mu czasu do namysłu. Weszli na ciemny dziedziniec, gdzie powietrze było ciężkie i wilgotne. Tam czekał na niego inny mężczyzna, powściągliwy, pewny siebie, bez zbędnych emocji. Wiesz za dużo, powiedział równym głosem. Teraz masz dwa wyjścia, stać się jednym z nas lub zniknąć. W jego głosie nie było groźby, tylko stwierdzenie faktu. Miasto nie wybaczało przybyszom z zewnątrz, ale czasami akceptowało tych, którzy rozumieli zasady. Igor milczał. Zdawał sobie sprawę, że nawet ci, którzy wydawali się czyści, byli częścią systemu. Larysa, kelner, nawet kasjer na dworcu, wszyscy wiedzieli, ale milczeli. Nie byli przestępcami, ale też nie walczyli. Żyli w tym mieście, akceptując jego prawa. Noc minęła w napięciu. Próbował wymyślić, co robić dalej. Opcji było niewiele. Odejście nie wchodziło w grę, poddanie się nie było w jego planach. Postanowił walczyć. Ale czy mógł wygrać? Igor nie zmrużył oka. Ranek przyniósł tylko poczucie, że zostało coraz mniej czasu. Zdał sobie sprawę, że miasto nie wypuszcza tych, którzy wiedzą za dużo. Ale co dalej? Poddać się? Zaakceptować ich zasady? To było niemożliwe. Otworzył okno, wpuszczając do pokoju zapach mokrego asfaltu, dymu i czegoś jeszcze, mdłego, lepkiego. Ktoś palił na dole, migoczące światło papierosa majaczyło w ciemności. Był obserwowany. Decyzja przyszła sama. Wrzucił notatnik i kamerę do walizki, zebrał wszystko, co mogło potwierdzić jego teorię. Rozejrzał się po pokoju ostatni raz, sprawdzając, czy nie zostawił niczego ważnego. Potem wyszedł, nie spiesząc się, starając się wyglądać spokojnie. Na ulicy zastał pustkę. Tylko sporadyczni przechodnie, taksówkarze, pijący wracający po nocnej imprezie. W redakcji, do której miał wysłać artykuł, panowała cisza. Telefony wciąż nie działały. Poszedł na pocztę i podrzucił paczkę papierów, wysyłając ją na swój adres domowy. Jeśli nie uda mu się wydostać, prawda i tak wyjdzie na jaw. Po południu znów zobaczył Larissę. Stała po drugiej stronie ulicy, paliła, nie zbliżała się.
Ich oczy się spotkały, ale nic nie powiedziała. Potrząsnęła tylko głową, jakby się żegnała. Zrozumiał, to było ostrzeżenie. Wiedziała, co się z nim stanie. Jej ostrzeżenia były prawdziwe. Na stacji kolejowej nic się nie zmieniło. Nie było biletów. Ale tym razem nawet go nie okłamali. Kasjer po prostu zamknął mu okienko przed nosem, nie siląc się na wyjaśnienia. Miasto zamknęło się w sobie. Chodził po placu, zastanawiając się nad opcjami. Jedyną opcją było wydostanie się na piechotę, złapanie podwózki. Ale czy miał jeszcze taką możliwość? Szept za nim. Czuł narastający niepokój. Wszystko wokół niego było jak zwykle, ale coś się zmieniło w drobiazgach. Ci, którzy go śledzili, już się nie ukrywali. Podążali powoli, nie spiesząc się. Nie miał już złudzeń. Dali mu szansę. On ją odrzucił. Nadszedł czas na kolejny scenariusz. Wieczorem wrócił do hotelu. Drzwi jego pokoju były otwarte. W środku było pusto. Jego walizka zniknęła, rzeczy były porozrzucane. Ktoś przejrzał jego notatki. Na stole leżała koperta. W środku był bilet na nocny pociąg. Bez podpisu, bez wyjaśnienia. Wiedział, że to nie był prezent. To był wybór. Ostatni. Pociąg odjeżdżał za 2 godziny. Stał na peronie z biletem w ręku, zastanawiając się, czy to pułapka. Film miał w kieszeni, jedyną rzecz, którą zdążył ukryć. Wszystko wokół niego wydawało się normalne, ale uczucie niepokoju nigdy go nie opuszczało. W ostatniej chwili poczuł na sobie spojrzenie. Ktoś go obserwował. Nie odwrócił się. Pociąg zatrąbił, a on wszedł do środka. Kiedy pociąg ruszył, wyjrzał przez okno. Leryse wciąż stała w tym samym miejscu, w cieniu latarni. Jej oczy mówiły więcej niż jakiekolwiek słowa. Udało mu się wydostać, ale to nie znaczyło, że był wolny. Telefon zawibrował w jego kieszeni. Jedno nieodebrane połączenie. Brak numeru. Zdał sobie sprawę, że ta historia jeszcze się nie skończyła. Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.